Q&A. Tam, tam, tarararam. Czy wierzysz w Boga? Wiara to jest bardzo taki osobliwy temat, intymny i delikatny dosyć, gdyż ktoś, gdy powie, że jest wierzący, to zaraz ludzie starają go się przekonać, że on nie ma racji i wszelkie dowody temu przeczą. A to nie bez powodu nazywa się wiarą. I uważam, że wiara jest bardzo ważna w życiu człowieka. Jeżeli chodzi o mnie, czy ja jestem wierzący, to moje przekonania nie odpowiadają żadnej religii. Ja kiedyś zacząłem szukać sam odpowiedzi, po prostu zacząłem wertować różne rzeczy i zastanawiać się, co może być prawdą, a co nie. Jak najbardziej wierzę w Boga, natomiast nie w takiej postaci, która jest przedstawiana wszędzie. Najbliżej mi wydaje się, że do deizmu i ogólnie uważam, że wiara to jest rzecz bardzo potrzebna, choćby z tego powodu, że jeżeli wierzysz w jakieś przekonania, wierzysz, że jest jakieś życie po śmierci, inaczej się zachowujesz, choćby w obawie przed tym, że jeżeli będziesz na tym świecie źle postępować, to później będziesz mieć tego konsekwencje. I chociażby to też na sobie zauważam, bo też wierzę w takie przekonania, wierzę w życie po śmierci i to już nawet nie jest ważne w to, co się wierzy, tylko że to oczywiście powinno się być dobrym człowiekiem mimo wszystko, ale to nie jest zawsze takie łatwe, żeby się nie dawać pewnym pokusom. Czasem pewne pokusy są silniejsze, natomiast jeżeli masz taką wiarę, że przez te robienie, przez poddawanie się tym pokusom zrobisz coś złego albo komuś uczynisz krzywdę, to później spotka cię kara, to przez to tych pokus nie poddajesz się im. Dlatego wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby mieć wiarę. Nie wiem, ale mi się zdaje, że masz taki trochę akcencik z innego kraju. Nie wiem dlaczego niektórzy tak sądzą i czasami słyszę, że mam jakiś akcencik i w sumie nie wiem, z czego się to bierze, ja nic takiego nie słyszę, może dlatego, że czasem sobie gadam tako swoją gwarą i <laughs> stąd się to bierze. Natomiast z żadnego innego kraju nie pochodzę. Jeżeli ktoś ma takie wątpliwości, to urodziłem się tutaj u nas w Polsce, w Lublinie, w szpitalu, na sali.
Chyba. Takie mówią plotki, bo oficjalna wersja to jest taka, że znaleziono mnie w kapuście. Co myślisz o pozaziemskich cywilizacjach? Myślę, że wszechświat jest tak duży, że jest ignorancją myślenie, że jesteśmy jedyną cywilizacją i to byłoby takie marnotrawstwo, że sądzę, że oni istnieją. Może nas obserwują? Kiedyś bardzo chciałem spotkać tych kosmitów i strasznie jarałem się taką tematyką UFO, spotkaniami trzeciego stopnia. Pamiętam, no nawet zrobiłem film zresztą o przypadku z Emilcina. Pamiętam jeszcze taki przypadek był Billy Meier chyba i taką fajną książkę czytałem. Nie wiem, czy to jest podobno, że to się zdarzyło naprawdę, ale nie wiadomo i wam polecam. To jest Misja Michel Desmar, pisze się Michel Des D S M R Q Wet, Desmarquet, coś takiego, nie wiem jak się wypowiada. I on opowiada bardzo fajnie, bardzo fajna to jest historia o niby jego przygodzie, gdy spotkał pozaziemską cywilizację, oni zabrali go na swoją planetę. I tu myślę, że jeszcze przez długi czas nie będzie nic jasne, nawet jeżeli powiedzmy, że są takie spiskowe teorie, że oni istnieją, mają kontakt z rządami, no to jakby świat zareagował, gdyby okazało się, że oni istnieją, nie? No to jest długi temat. Natomiast myślę, że istnieją. Lepiej odkładać na jakąś firmę, czy odłożyć na kurs na przykład trenera? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo to w zależności od tego, co chcesz robić. Czy wolisz pracować i być własnym szefem, czy być na etacie. Jedna, jak i druga strona ma wady, jak i zalety. Taką największą zaletą posiadania firmy jest to, że sam decydujesz o sobie, ty odpowiadasz za błędy, masz też większe zyski, a do pracy idziesz sobie, no i pracujesz od 8 do 16 i wywalone, nie? I później ci już nic nie obchodzi, masz czas dla siebie, więc to jest zbyt indywidualna kwestia i to w zależności od tego, co chcesz robić w życiu. Nie da się powiedzieć, że tak albo tak. Ja ogólnie jestem zwolennikiem tego, aby wynajdywać biznesy, w których nie trzeba inwestować lub inwestować bardzo niewiele, żeby zobaczyć, czy to w ogóle jest dla ciebie, żeby nie wtopić wszystkich swoich oszczędności w jakiś biznes i później, gdy się okaże, że ono nie wyjdzie, no to popadasz w jakieś długi. Więc To zależy, jeżeli masz taką potrzebę, żeby sprawdzać się w swoim biznesie, no to okej, możesz coś zainwestować, o ile nie będą to wszystkie twoje oszczędności. Czy miejsca, miasta, w których nagrywasz, są zamierzone, czy totalny spontan? Miasta oczywiście są zamierzone, wszystko sobie planuję, do jakiego miasta pojadę. Miejsca to różnie, bo jeżeli jadę do nieznajomego miejsca, no to zazwyczaj zaczynam od rynków, bo na rynkach najwięcej jest miejsc, w których mogę nagrywać, najwięcej osób chodzi. U siebie w Lublinie to różnie bywa, jak już znam miasto, to wiem mniej więcej, gdzie nagrywać, ale często jest tak, że po prostu chodzę podczas nagrywania. Nagrywam w jednym miejscu chwilę i idę dalej, żeby w różnych miejscach nagrywać i jeżeli nie wychodzi scena w danym miejscu, to po prostu zmieniam miejsce na inne. Czy lubisz piwo? Jeśli tak, to jakie najbardziej? Lubię najbardziej słodkie piwa, miodowe. Pszeniczne też w sumie może być. Czy miałeś takie sceny w swoich filmikach, które musiałeś wyciąć, bo na przykład jakaś osoba przeklinała albo chciała cię pobić? Nie, nie wycinam takich scen. Ewentualnie przekleństwa czasem cenzuruję, jeżeli jest tak, że YouTube przez to mi blokuje film. Że ktoś mnie chciał pobić, to jeszcze takiej sytuacji nie miałem. Miałem natomiast jakieś takie agresywniejsze zachowania i ostatnio mi się zdarzyła taka sytuacja, że wydawało się, że gościu będzie chciał mnie bić. Natomiast jakby uciekłem od tej sytuacji, bo już się nauczyłem, że nie warto wchodzić w takie dyskusje, w takie szarpanki gdzieś w centrum miasta, gdzie jakiś nie wiadomo kto się przyczepia. Zresztą tą wyciętą scenę to zobaczycie też jutro, ale mogę wstawić też tutaj ten urywek. Ogólnie nagrywałem film, gdzie mój kolega był przebrany za psa i mnie prowadził, takie wyzwanie było. I gościu zauważył, że kręcimy i podszedł do nas, ściągnął mu maskę i jeszcze rzucił we mnie. Jeszcze 2 lata temu to <laughs> pewnie bym się nawet ucieszył i bym wszedł w dyskusję i jakoś budował ten konflikt. Natomiast teraz nauczyłem się, że z głupkami nie należy dyskutować i bez sensu jest wchodzić w takie dyskusje, prowokować jakieś bójki w centrum miasta, gdzie jest pełno ludzi i to ma też znaczenie, że ja jestem osobą publiczną i też daję przykład. Dlatego też jakby jest na mnie większa odpowiedzialność, że muszę być bardziej opanowany. Natomiast jeżeli Gościu, ktoś by mnie bił już, no to wtedy bym się oczywiście bronił. Natomiast tutaj była taka sytuacja, że po chwili ten gościu odszedł, ja już się nauczyłem, właśnie to była trzecia albo czwarta taka sytuacja podczas nagrywania, gdzie gościu miał pretensje i to zawsze są osoby, które nie uczestniczą w nagraniu, tylko przechodzą obok. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale to zawsze osoby, które po prostu są gdzieś tam z boku, a nie do których podchodzę. Już się nauczyłem, że żeby sobie dawać na zluzowanie, zacisnąć zęby, pójść dalej i nie denerwować się, niż wdawać się na przykład w bójki, czy jakieś nie wiadomo co, jakieś agresywne utarczki słowne i później jeszcze chodzić po komendach i w ogóle. A tak ucinać dyskusję i tyle. Co innego, jeżeli byłaby taka sytuacja, że gdy ktoś naprawdę zagraża mojemu zdrowiu, czy zdrowiu mojej bliskiej osoby i wtedy trzeba się bronić, to wtedy oczywiście to trzeba robić. I to, co powiedziałem jeszcze wcześniej, że jest na mnie taka odpowiedzialność jako osoby publicznej, to że trochę bardziej się ode mnie wymaga i to jest tak, że jeżeli ktoś jest publiczną osobą i nawet jeżeli bym się bił z kimś, na przykład z tym gościem, to nieważne jest to, że ja na przykład miałbym rację, to i tak już jest taki później osoba, która dała się sprowokować, a ja nie powinienem tego właściwie robić, tak mi się wydaje, że powinienem pokazywać jednak górę, żeby tą agresję nie wdawać się w taką niepotrzebną agresję. W każdym razie takie sceny zawsze wstawiam. Jeżeli coś takiego się dzieje, to wstawiam, bo wiem, że jesteście po pierwsze ciekawi takich sytuacji, po drugie ja też się uczę, jak mogę reagować i na przykład już teraz wiem, że bym inaczej zupełnie zareagował w tej sytuacji i dobrze się oglądają po prostu też takie sceny. Czy możesz częściej nagrywać filmiki? Bardzo bym chciał, ale są takie dwa główne powody, dlaczego tego nie robię. Może nie tyle częściej nagrywać, bo często nagrywam, ale często publikować, bo nagrywam właściwie codziennie. Nagranie takiego jednego filmu, tym bardziej jak teraz, gdy robię 10-minutowe, to trwa od 3 do 5 dni, czasem więcej jeszcze. Teraz dodatkowo mamy zimę, wcześniej zachodzi słońce i jeszcze mam mniej czasu na nagrywki. I to jest taki pierwszy powód. Zazwyczaj Kończę film nagrywać w poniedziałek, zaczynając scenę we wtorek. Pierwsze sceny kręcąc do filmu we wtorek, w poniedziałek już kończę i we następny wtorek zaczynam następny film. I gdyby to było jeszcze tylko samo nagrywanie, to okej, to jakoś dałoby się to może zrobić, żeby na przykład 2 razy w tygodniu zrobić, natomiast jeszcze trzeba montować ten film i udało mi się w grudniu wrzucić dodatkowy film dzięki temu, że znalazłem montażystę, który uczy się już, jak montować pranki i możliwe, że w lecie będą takie sytuacje, że na przykład 2 filmy tygodniowo będą. No ale to jest pierwszy taki powód, to po prostu, że w jeden dzień to praktycznie nie da się nagrać filmu. Dodatkowo trzeba napisać scenariusz, przygotować wszystko i to też nie jest takie hip-hop, samo to dużo zajmuje. No i właśnie druga rzecz to są pomysły. Jakbym zaczął publikować, tak nawet jak mi się uda nagrać na zapas, zaczął wrzucać dużo, to może się okazać, że na przykład po 2 tygodniach wyczerpałem wszystkie moje pomysły i nie wiem, co dalej nagrywać. A tak dzięki temu, że mam taki dłuższy okres na publikację, mam też czas, żeby się zastanowić. I to mi daje pewną ciągłość, bo wiecie, pomysły to jest najtrudniejszy dla mnie etap w ogóle, pisanie scenariuszów i wymyślanie. I to jest taki... Gdyby to jakoś bardziej usprawnić, to myślę, że mogłoby być jeszcze więcej tych filmów. Natomiast pomyślałem sobie, że jeżeli nadejdzie już taki czas, że nie będę potrafił czegoś wymyśleć, to będę robił tylko wyzwania, bo to mi sprawia frajdę i będę tam no, po prostu kręcił filmy. Ale to jest też drugi powód, żeby po prostu nie wykończyć wszystkich swoich pomysłów o tak o, tylko trochę rozłożyć je w czasie i też dać sobie więcej czasu do zastanowienia. Natomiast czy będzie więcej filmów? Może w lecie, jeżeli się uda, ale to zobaczymy. Czemu zamazujesz twarz funkcjonariuszom na służbie, jak policjanci są w pracy, pełnią służbę społeczną? Jako urzędnicy zezwolenia nie wymaga rozpowszechniania wizerunku. Mylisz się, bo wymaga. Nagrywać można ludzi, ale żeby publikować, to potrzebna jest ich zgoda i funkcjonariusz nie jest osobą powszechnie znaną, tak jak tutaj piszesz. Powszechnie znana osoba to jest na przykład polityk, który występuje na jakimś wiecu. To bardziej o to chodzi. Także żeby nie było takiej sytuacji, że Ktoś, właśnie polityk sobie pełniąc na przykład funkcję publiczną, wypowiada się, ktoś go nagrywa i on będzie zgłaszał później, że no, ty nie możesz tego wstawić, bo ci nie dałem zezwolenia. Natomiast policjant, mimo tego, że pełni funkcję publiczną, to nie jest osobą powszechnie znaną. Nie jest tak, że jeżeli spojrzysz na niego, to ty wiesz, kim on jest. To o to chodzi. Więc nie można publikować bez ich zgody. I znam przypadek jednego youtubera, który kiedyś nagrał policjantów i przyszedł mu pozew i to na dość sporą sumę właśnie przez to, że nie zamazał ich twarzy. Co myślisz o tym, co dzieje się w Polsce? To zależy, jak na to patrzeć, czy patrzeć pod aspektem społecznym, ekonomicznym, czy jeszcze jakimś innym. No bo jakby tak popatrzeć na całość, to my żyjemy w kraju, w którym ludzie nie głodują, w którym mają pracę, w którym nie ma wojen, kataklizmów i gdyby tak się popatrzeć, to jest dobrze. Natomiast jakby popatrzeć z innych względów, no to można by rzec, że jest bardzo źle. Z takich względów, że coraz bardziej jesteśmy kontrolowani, coraz bardziej ten aparat państwowy się na nas zaciska, że właśnie brakuje takiej wolności. Poprawność polityczna też mocno odciska swoje piętno i to taka poprawność, co nie jest potrzebna, co nie może nazywać rzeczy po imieniu i ta poprawność działa tylko w jedną stronę. To znaczy w stronę taką, że nas Słowian można powiedzmy jakoś gnoić, używać pewnych określeń w stosunku do nas, natomiast do innej grupy społecznej te same określenia już używane, oznaczane byłyby jako obraźliwe. Zauważam, że bardzo dużo ludzi jest takich, nie wiem jak to nazwać, że mają tak dużo jadu. To często widać na ulicach, jak tak wszystko podchodzą do wszystkiego z taką jakby wściekłością, negując od razu, że to, co według nich nie działa albo jest złe, to strasznie negatywnie do tego podchodzą. To są właśnie ludzie, którzy uważają, że cały świat jest zły, że wszystko, że albo większość rzeczy, która się dzieje, to jest zła. Coś im się podoba, to nie przyznają się do tego przed obawą innych, że większość uważa, że to coś jest złego, a jemu to się podoba. Że taka pretensjonalność, może tak to nazwać, że jest taka pretensjonalność w ludziach, że im się coś należy, że Wszystko, co się dzieje, to im się nie podoba. Bo o tych aspektach ekonomicznych i tak dalej, no to można by długo rozmawiać. I czy będziesz kandydował na prezydenta Rzeczpospolitej? Oczywiście. Kandyduję na prezydenta w maju. Trzeba mnie poprzeć, trzeba zagłosować. Co mogę dla państwa? Powiem tak, nikt wam tyle nie da, ale ja wam mogę obiecać, więc no...
O tak, o tak. Nie wiem, co powiedzieć, zatkało mnie w tym momencie.
Miałeś fajne sceny, w których ludzie nie godzili się na publikację, czym nie mogłeś ich wrzucić? Tak, wielokrotnie się tak zdarzało, że naprawdę była super scena, super reakcja. To ostatnio kręciłem z tym spadającym budynkiem, to było tak, że naprawdę były fajne sceny, a ludzie nie godzili się pod żadnym pozorem, żeby ich wrzucać. Szkoda, bo tych scen mi się nie udawało później powtórzyć. Czy jakaś nowinka technologiczna do ciebie trafia? To znaczy chciałbyś, żeby było tego więcej na świecie i żeby było to jeszcze bardziej rozpowszechnione? Wydaje mi się, że i tak jesteśmy tak już ogarnięci przez technologię, że teraz musimy żyć, uczyć się żyć bez nich. Co ja teraz na przykład robię, mimo tego, że mam codziennie 2-3 godziny dla siebie, to staram się jak jeszcze bardziej zmniejszać ten czas i ograniczać takie rzeczy jak telefon, komputer. Nie zawsze się da oczywiście, jeżeli to jest dla ciebie twoja praca, ale oddalać się od tego. To, co do mnie trafia, to raczej takie rozwojem medycyny, z rozwojem VR do mnie bardzo trafia, ale tak jak powiedziałem wcześniej, to jest znowu zatracanie się w tej wirtualnej rzeczywistości. I jak ja jestem w VR-ze, próbowałem Oculusa, to dla mnie świat nie istnieje. Zresztą ja jestem bardzo podatny na myśli, sugestie i to może też z tego wynika. Natomiast wydaje mi się, że my wręcz odwrotnie, nie tyle powinny się jakieś technologie może rozwijać, co wydaje mi się, że będą się rozwijać takie jak autonomiczne samochody i tak dalej, podróże, to powinniśmy uczyć się bez tego, właśnie bez tych technologii żyć, bo jest już tyle, że nie wyobrażamy sobie życia. No zobaczcie nawet, żeby dojechać autobusem, to ludziom nawet nie chce się podejść, zobaczyć na rozkład, tylko aplikacja w telefonie, wszystko na telefonie, wszystko cały czas ten telefon i za bardzo się uzależniamy od tych aplikacji. I jestem też ciekaw, jak wy do tego podchodzicie i czy może robiliście sobie takie testy albo uczyliście się żyć bez nich. I to, co wam polecam na przykład, to zrobić takie sobie ćwiczenie nawet raz w tygodniu, czy tam Taki tydzień sobie zrobić, żeby tylko 3 razy w ciągu dnia możesz sprawdzić sobie powiadomienia na telefonie. W ogóle wszystkie powiadomienia wyłączcie i sprawdzacie na przykład rano, w południe i wieczorem, bo czasem wiadomo, są jakieś pilne wiadomości, na które trzeba odpisać, więc sobie wtedy sprawdzacie i starajcie się uczyć bez tych technologii, mimo tego, że one są fajne, one uzależniają. Fajnie jest grać w gry, fajnie jest obejrzeć film, ale jeżeli przez te technologie poświęcasz relacje, nie zamiast wyjść ze znajomymi i z nimi porozmawiać, to spędzasz czas w domu, to to już nie jest okej. Zamiast <laughs> przejść się, to musisz przejechać czy samochodem, czy tam jakimś pojazdem, to też nie jest okej. Wydaje mi się, że fajnie jest się uczyć takiej duchowości. Ja się na tym teraz skupiam na przykład, żeby być tu i teraz, żeby uczyć się relacji, skupiać się bardziej na relacjach z ludźmi. Na przykład ostatnio zacząłem uczyć się medytacji i jogi, co też ma mi pomóc w głównej mierze w poradzeniu sobie z tymi moimi natrętnymi myślami, ale ogólnie też bardzo mocno skupiłem się na tej duchowości i wam też to polecam. Okej, więc to byłoby na tyle. Dużo tych pytań było. Jeżeli jakiś temat was jeszcze interesuje, to zadawajcie pytania pod tym filmem. Ode mnie tyle, do zobaczenia. Hej!